Jesteśmy drugi raz. W zeszłym roku byłyśmy tutaj z pierwszymi klasami, w tym roku no, kontynuujemy klasy drugie.
Podoba im się wszystkie doświadczenia fizyczne, chemiczne, te zajęcia, które mogą zobaczyć, dotknąć i w nich uczestniczyć.
Każdy coś tutaj sobie potrafi znaleźć. Jedni szukają e-sportów w dzisiejszych czasach, a drudzy szukają geologii.
Mi się najbardziej podobają wynalazki.
A tobie?
Roboty.
To, że tu jest dużo różnych dziedzin i można wszystkiego y, spróbować.
I można rozwijać swoje zainteresowania, można się dowiedzieć, co się podoba.
Można y, zobaczyć coś nowego i y, nabrać jakiejś inspiracji.
Dopiero tutaj wszedłem, ale widzę, że wszystko jest okej. Dużo jest takich atrakcji, które można tutaj zobaczyć i jest w porządku.
Ogólnie fajne jest to, że możemy tutaj poszukać liceów, w sensie może nie w tym punkcie, ale w tamtym. A tutaj możemy sobie zobaczyć na własne oczy coś ciekawego. I to mi się bardzo podoba, tylko nie wiem, co wybrać tutaj. Tu jest dużo ciekawych rzeczy do roboty.
Ja sądzę, no od lekcji na pewno nie możemy odejść, tak? Ale urozmaicić tego typu e, wystawami, zabawami, wyjściami jak najbardziej. No, to są dzieci teraz już takie, które muszą działać. To nie jest siedzenie w ławkach i tak jest, i przekład taki nasz.
To jest jedyna atrakcja, gdzie możemy z klasą tutaj przyjść i z nimi uczestniczyć. Także na pewno na Śląsku nie ma takiej atrakcji, jak jest teraz tutaj.